Właśnie przyjechaliśmy sobie z Michałem na Kryspinów, idąc za ciosem po wczorajszym pięknym pobycie na Pogorii.
Na supy.
A tu niespodzianka.
Całe jezioro w lodzie.
<laughs> Michał.
A my chcieliśmy sobie popływać.
I właściwie lód ma taką grubość.
Strasznie twardy.
Taką grubość.
Pokaż to całe jezioro zamarznięte.
Hmm. No trochę chyba dzisiaj nie popływamy.
Kłe, kłe.
Jedziemy jeszcze na drugą stronę jeziora.
Tutaj jest lód i woda, taki bardziej płaski,
Ale pięknie. Taki cienki lód. A tu nasza miejscówka.
która miała być do pływania. Hehehe.
<laughs>
I tutaj jeszcze pokażemy. Tutaj chyba
I tak oto jesteśmy na plaży.
muszę iść po kamienie.
Michał, i jak ci się dzisiaj pływało na supach? <laughs> Cool, co? A znacie z dzieciństwa ten ekstra odgłos, kiedy rzucając kamieniem lód się łamie?
Ja znam.
To popatrzcie na to. Nie o to mi chodziło.